Aaaa!
Kurwa. Wylądowaliśmy.
Udało się.
Kamil, co, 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 gdzie my jesteśmy, Kamil? Co to jest?
Nie wiem, we, weź, chyba weź.
Gdzie jest kurwa Hog Rider?
Nie wiem.
Hog Rider? Ty chyba, że nas zdradził. Może zaprowadził
Może.
Szmaciarz kurwa.
nas, może w pułapkę nas zaprowadził.
Ale, ale cicho, bo to kurwa, to jest ich, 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 ich siedziba tej skurwysyńskiej grupy.
No, i siedziba.
Tu jest jakieś przejście. Jakieś dywany.
Kamil, Kamil, nie patrz mi się na dupę.
Spokojnie.
Co to kurwa?
Cicho.
Tu jest, tu jest jeszcze jakieś przejście.
Tajne przejście, tam nie ma nic. Uwaga na pajęczyny.
O kurwa, tu jest jeden obywatel od nich.
Ej.
I owca.
No.
Ru, rucha owce. Chuj, chuj go, zostaw go.
Co? <laughs> Ej.
Tu jakaś skrzynia.
No, gdzie?
Otwórz ją.
Co to jest? O, jakieś fajne rzeczy.
O kurwa. Bierzcie po secie każdy.
Ej. Czekajcie, bo ja wziąłem za dużo.
Bierzcie po secie, kurwa. Kali, weź sobie też, też, też łuki, strzały.
Yy.
Weź sobie łuki, strzały i jedzenie.
Dobra, yy, strzały. U... Wezmę sobie trochę jedzenia. Zajmę tą moją.
A patrz, to jest tu Kali.
Co?
Miecz.
Ej. Miecz. Bierzesz ty?
Kamil, on, ten
Weź ty.
Masz, ty bierz.
miecz jest taki specjalny. On jest specjalnie dla ciebie.
Spe- dla specjalnych ludzi.
Dokładnie.
Dobra, to ja wezmę. Weź może tę zbroję. Ja, ja wezmę tę zbroję, bo może się przydadzą.
Tu weź.
Weź jeszcze miecz. Jeszcze miecz jest. Dobra.
Dobra, idziemy, idziemy.
Idziemy.
Idziemy dalej.
Ostrożnie, ostrożnie.
Tu jest czaszki, czaszki są wszędzie.
A to na tutaj...
To na pewno jest siedziba tej grupy. Nie mógł nas wystawić, no bo nam dał dobre kordy od tej grupy.
Na to... No. Idę.
Tu jest jakieś przejście. Kurwa, ile tych świniaków jebanych tu jest.
Ej, tylko że najgorsze jest to, że jak uderzymy jednego, wszyscy na nas pójdą. Musimy strasznie uważać.
Oni na, na razie nie, na razie nie wiedzą, że, że my jesteśmy źli.
Na, na razie...
Oni są trochę tępi, kurwa. Myślą, że jesteśmy z nimi. Ej, tam jest ich król chyba.
Ej, gdzie?
Tam, Step Brother.
Tego? Ej, tam, ej, no faktycznie jest tam.
Mi się wydaje, wydaje mi się, że musimy go zajebać.
Kamil, to chyba, że to jest twój stepbrother.
Też się tak wydaje.
Nie możemy pozwolić na to,
Albo...
Porozmawiajmy z nim.
żeby ta grupa była te terroryzowana, znaczy ten świat był terroryzowany przez takiego skurwysyna.
Albo podejdźmy tylko tam i zobaczymy.
Kręci się.
Ej, no.
Ej, wy kurwy nigerskie, co wy tutaj robicie? To jest mój teren. Jestem członkiem organizacji terrorystycznej Prawo i Sprawiedliwość Ku Klux Klan.
Jak to?
Co wy tutaj robicie, cwele jebane?
<laughs> Czemu świat terroryzujesz, kurwa?
Synu, mogę terroryzować kogo chcę, jestem członkiem partii PiS, jestem kurwa Ku Klux Klan Master.
Nie możesz.
Wypierdala, jebać PiS! Ja chuj.
Bierz go, kurwa, Kali, szybko,
Kurwa,
Kamil,
Kali.
macie na siebie
biegniemy.
Biegnę.
mistrza ryzyka, macie na siebie ryzyka, śmieciu.
Kali, bierz go.
Nie pozwól mu
Za...
Chodź tu, kurwa.
uciec, Kamil, szybko!
Czarna, zostaw mnie.
Nie jakieś jabłka, co to jest?
Kali, bierz go.
Chodź.
Co nie, co nie?
Magia, on jakiś, jakiś, on jakieś czary ma.
Ale, ale pierdoli
Członkiem Al-Kaidy.
Czary mary.
do tyłu.
Obama nas, Obama nas finansuje, śmieci, a wy co? No i nie spierdoli, oj, spierdolę wam. O, jednak nie spierdoliłem, o chuj.
Nie, bierzcie go, szybko!
Biorę, biegnę.
Bierz go, Kali, bierz go. Gdzie, gdzie jest twoja grupa, co? Gdzie jest, kurwa, śmieciu?
Moja grupa?
Tu dostał.
Tutaj jest, właśnie wam ją pokażę.
No. Jesteś nikim, śmieciu. Pozbędziemy się siebie, tak jak ja swojego ojca.
Bierz go, pozbędziemy się ciebie, nie będziesz terroryzował tego świata.
Jestem kibicem Legii i posłem PiS. Nic mi nie zrobicie, jestem nietykalny.
A mój wujek walczył pod Monte Cassino i co?
Naślę na was, chłop.
I chuj ci w dupę.
Co teraz robię? Na lamy, ujeżdżam lamę. O nie, jednak nie mogę. Jestem zoofilem.
Bierz go, Kali, bierz go.
Dostał. Aj, silny jest.
Pierdalać.
Kali, bierz go.
Nisko rosła kurewko, co, co mi robisz? Co, próbujesz mnie zabić? Nie, nie zabijesz?
Sam jesteś kurwa niskorosły. Chodź tutaj.
Ty jesteś czarny śmieciu, jesteś czekoladką.
Szybko.
Musisz sobie e, nakładać rękawice.
Ty jesteś pedofilem, nie odzywaj się.
Musisz sobie, sobie nakładać rękawice białe, żeby nie odgryźć przy jedzeniu palcy swoich... Przy jedzeniu czekolady swoich palców. Rozumiesz?
Nie.
Jeśli ty masz kurwa czarną, kosz... czarną koszulkę, to ja nie wiem, czy ty jesteś w długim rękawie?
Dobra, dawajcie go kurwa, dojeżdżamy śmiecia.
Pierdoli.
O nie napierdolicie mnie. Przed wami ucieknę, przed wami ucieknę. Po prostu kurwa.
Chuja nie uciekniesz, dawajcie go.
Kali, szybko, musimy go dojebać. Mocny jest, mocny jest.
Jak wy się pali.
Mocny, ale da, damy, damy radę.
Jego potworki małe, jego małe, małe śmieci jego. Bierz go, Kali, kurwa.
Mam siostry, jak mnie zabijecie. Obiecuję.
Wyruchasz siostrę, jak cię zabijemy?
Był. Ja mam siostry. Jestem członkiem grupy terrorystycznej.
Bierz go, Kali.
Nie zamoczyłem.
Już prawie leży, prawie leży.
Nie. Zostaw mnie, celu. Zostaw mnie.
Prawy leży, prawy leży.
Zostaw mnie. A, Kanda.
Aj, Kaju, aj, Kaju.
A, Kali, Kali, się do Kali, Kali, Kali
Aj, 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 aj. Bierz go.
Aż to się zgodnić.
Akta. Ej, to prawda, że zrobiłeś zamach na papieża? Kali Akta, tak się nazywał.
Nie, to nie ja, to nie ja.
O ty dziwko negerska. Co ty mi napierdalasz?
Bierz go, Kali, bierz go. Nie może wyjść.
Neger, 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 neger.
Szybki jest, szybki jest.
A, no i ciul, o chuj, o chuj, no i ciul.
Jest!
Jest. Udało się.
W końcu. Brawo, Kamil.
Zdech!
Nareszcie.
Zdech! Koniec terroru w tym świecie! Koniec tej grupy! Zabijemy jego śmieci małych! Zabijemy jego grupę! Zajebaliśmy go.
Udało się.
Ale słyszałem stamtąd dziwne dźwięki.
No.
Może to jacyś... Yy, jak to się nazywa? Może to jacyś jego więźnie, więź, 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 więźniowie.
Może.
Nie wiem, może to Kamil tam jest zamknięty.
Tu jest zejście do piwnicy.
Ej no.
Kamil,
Uważajcie tam.
Chodźcie, tylko, ty, tylko cicho, tylko cicho.
Kamil, chodź.
Cicho, no.
Cii, cii, Kamil, chodź, chodź.
Tu jest jego potworek, kurwa.
Ja pójdę pierwszy, pójdę pierwszy może.
Idź pierwszy, idź pierwszy.
Spierdalaj.
Idź pierwszy, niech idzie pierwszy.
Jest spermolotki.
Ojcze, ale zawiodłem, przepraszam. Jaka będzie kara? Napierdolili mnie jak, jak Najmana. Przepraszam, przepraszam. Będę musiał ci oblodzić? Nie no, ciebie chyba popierdoliło. Dobra, kurwa, strzelam magika. Aaaa!
Co on odjebał?
Nie wiem, on się chyba...
Co tu się odjebało?
Nie, nie, nie mam pojęcia.
Co tu się kurwa stało? Jego duszek, po, spi- jego duszek spierdala, jego duch leci do niebios.
Czy... Dobra.
Kurwa, dobra, niech leci.
Poleciał.
Niech mu ziemia lekko będzie.
Niech le... No.
Kurwa,
Kurwa, czy, czy
To jest...
papież dzieci
to Najman?
Ej, to jest książka z
nie dotyka.
Czy to jest Najman?
piórem. Książka z piórem.
Skrzynka?
To czyta, czytaj.
Przeczytaj, przeczytaj. Ty czytaj.
Czytaj, czytaj, ty czytaj.
Ty, ty, ty kurwa, czytaj. To ona nie jest długa.
Czytaj to!
Czytaj.
<laughs> E, do, dobra, e, to są koordynaty bazy szefa.
Ja pierdolę, jeszcze jakiś szef jest?
Czyli na to wygląda, że ta przygoda się jeszcze nie kończy.
A to wygląda, że przygoda ma swój ciąg dalszy.